Ale ja cię nie lutowałem. O, no i masz pizdę, wiesz o tym.
A to sorry, to sorry, jak ja nie...
Ja mam cheaty, ja mam cheaty, byku, i masz pierdol.
Jak... Ja też mam, ja też mam. Kurwa, nie mogłem w niego przycelować, nie?
Wypierdalaj, nie lutuj, frajerze jebany.
Ale on też mnie lutował.
Ja pierdolę.
Chciałbym, żebyś wiedziała, że u mnie wszystko git, inne mi to już nie działa.
Jezu, ty głównie odinstaluj tę grę.
Kłótnie kosztowały prawie kartnie, czekałem tylko na to, aż ty znowu zaczniesz, bo ty kochasz dym, dym, dym. Mam cię kochać czym, czym, czym.
No co ty kurwa głównie?
Siedziałem nocą sam najebany nad ruletką, aż poznałem sobie lepszą. Twoje serce jest dzikie, serce jest dzikie, serce jest dzikie. Pożałujesz, jak zniknę, pożałujesz, jak zniknę. Kiedyś myślałem, że minie co złe i że do nas należy ten świat. Dziś zgasła nadzieja jak jedna wśród milionów gwiazd. Skąd ty to znasz? Straciłem przez hazard sześć lat. Skąd ty to znasz? Pozdrawiam mnie braciach za krat. Skąd ty to znasz? Nie będzie nigdy już nas.
Leżą wszyscy łysy.
Skąd ty to znasz? Eee, skąd ty to znasz?
Łysy leżą. Czekaj, Witek.
Skąd ty to znasz? Skąd ty to znasz?
Nie znam cię randomie, nie chap do mnie.
Skąd ty to znasz?
Le...
Nej.
Już nie...
Znowu wydam na wódę tu wszystko, co mam.
Ej, co on zrobił?
Napiszę twój orangutan.
Nie wiem, ale zgrzej go. Dobra, zgrzany.
Odpiszesz, ja nie chcę cię znać. Ja kochanie cię kocham jak kora manam. Choć nie jesteś dziewicą jak Doda, nie pasujemy jak ona do tam.
Leży O G Prospect. Ty, dałem dwa razy temu samemu typowi na sto siedemdziesiąt.
To tak myślę, że jest trochę szkoda. Bam. Twoje serce jest dzikie, serce jest dzikie, serce jest dzikie.
Leży, o kurwa, jakie bomby! Leży, entry, siemka.
Pożałujesz, jak zniknę, pożałujesz, jak zniknę. Kiedyś myślałem, że minie co złe i że do nas należy ten świat. Dziś zgasła nadzieja jak jedna wśród milionów gwiazd.
Słabo działa, no nie wiem.
Skąd ty to znasz?
Leży.
Straciłem przez hazard sześć lat. Skąd ty to znasz? Pozdrawiam mnie braciach za krat. Skąd ty to znasz?
To jest Bumble. To jest Bumble.
Nie będzie nigdy już nas. Skąd ty to znasz? Eee, skąd ty to znasz? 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 Skąd ty to znasz?
On zginął. A nie, jesteś.
Skąd ty to znasz? Skąd ty to znasz?
Brazylijski alkoholik.
Skąd ty to znasz?